Dzień dobry.
Dzień dobry, wakacje w samym środku, w pełni, lato w pełni i my dzisiaj też takie wakacyjne.
Nawet się ubrałyśmy odpowiednio.
Tak, już w takich urlopowych nastrojach.
Mhm.
I chcemy z Wami króciutko dzisiaj o odpoczynku porozmawiać.
W naszych niewinnych rozmowach.
Dokładnie tak, Monika Sokołowska,
Kasia Porębska.
bo często w tych szczególnie szalonych czasach mamy problem z tym odpoczynkiem i z tym, żeby dać sobie na niego zgodę, przyzwolenie, żeby sobie pozwolić na chwilę nic nie robienia.
Tak, tak. Odpuszczenia, oddechu, spokoju i żeby tak bez wyrzutów sumienia po prostu odpocząć od, powiedziałabym, wszystkiego. I słuchajcie, myśmy też zmierzyły się z własnym odpuszczaniem.
Tak jest.
<laughs> I słuchajcie, podjęłyśmy decyzję, że w miesiącu sierpniu odpoczywamy. Odpoczywamy pełną parą. Odpoczywamy do tego stopnia, że nie wypuścimy w sierpniu odcinka.
Znaczy może nie do końca. Wypuścimy pod koniec sierpnia. Już wtedy spodziewajcie się, bo już to będzie prawie wrzesień.
O. <laughs> Tak.
Dlatego w ostatni czwartek sierpnia, pierwszy po wakacjach, odcinek Niewinnych Rozmów z pewnością się pojawi. Ale właśnie, bo to nie jest łatwe. Tak jak powiedziałeś, zmierzyłyśmy się, rozważałyśmy, czy możemy sobie pozwolić na tą chwilę oddechu, bo nie chciałybyśmy was zawieść.
Mhm, mhm. Tak. Tak.
Ale Kasi tutaj zdrowy rozsądek zwycięża. <laughs> I Kasia powiedziała, że mamy też do tego prawo. Mamy nadzieję, że wy się z tym zgadzacie. Dajcie w ogóle nam tam znać, że wypuszczacie nas na ten urlop. Krótki, bo krótki, ale jednak.
Mhm.
A to jest po to, żeby naładować akumulatory, żeby naładować baterie, żebyśmy mogły do Was wrócić znowu z fajnymi pomysłami na tej naszej petardzie i z tym naszym gorącym, ognistym temperamentem, żeby się nie wypalić po prostu.
Mhm. Tak.
I to w każdej sferze życia jest potrzebne.
No i to, co powiedziałyśmy sobie w jednej z naszych rozmów o autentyczności, tak? Żeby zrobić to absolutnie w zgodzie z sobą, ponieważ rzeczywiście mam takie poczucie, że do tego odpoczynku nie jesteśmy tak do końca przyzwyczajeni i nauczeni. Nie jesteśmy nauczeni też do końca odpoczywać i moment, w którym pojawia się ta chęć odpoczynku, to jest moment, w którym od razu też pojawia się poczucie winy.
Tak, to wyrzuty sumienia.
To wyrzuty sumienia, tak? Czy kogoś nie zawiodę, czy jeżeli dam sobie przestrzeń, dam sobie moment pauzy, kiedy zrobię tą przestrzeń tylko i wyłącznie dla siebie, czy przypadkiem to nie będzie Odebrane jako egoizm, jako pewnego rodzaju forma bezczelności, takiego niezaopiekowania może czegoś, może odpuszczenia za bardzo. No tutaj odsyłamy od razu do odcinka o perfekcjonizmie, szczególnie tym neurotycznym, bo tu się nam to zdecydowanie poruszałyśmy.
I zdrowym egoizmie też. My gdzieś te wątki już poruszałyśmy.
Tak, tak, tak.
To w tym wszystkich naszych niewinnych rozmowach wybrzmiało. No właśnie, czemu jest tam tak trudno odpuścić?
Mhm. No, dlatego, że tego jesteśmy nauczeni. Jesteśmy nauczeni absolutnie takiego ogromnego, powiem to tak potocznie, harowania. I my jesteśmy tak bardzo przyzwyczajeni do tak zwanego kultu pracy, szczególnie ja mówię my pod tytułem roczniki, które ja reprezentuję, pokolenie X, pokolenie millennials, to są jeszcze roczniki, które są naprawdę nauczone tego, że tylko ciężka praca doprowadzi cię do sukcesu, tylko ciężką pracą coś w życiu osiągniesz i tylko jeżeli będziemy pracować, to jesteśmy czegoś warci, nie? I to jest tak bardzo z tego, nie?
To właśnie chyba tak.
Poziomu wartości, że jesteśmy czegoś warci, a tak naprawdę kiedy jesteśmy czegoś warci? Czy to rzeczywiście ma się odbyć kosztem naszego zdrowia psychicznego, kosztem przestrzeni dla siebie? I czy naprawdę odpoczywając jesteśmy niewarci? Nie warci czego, nie? Więc pojawia się mnóstwo takich dużych wątpliwości i takich pytań, nie?
No właśnie. A to znowu pewnie wynika z tego, że my zaraz myślimy, co inni o nas pomyślą, co inni nas powiedzą, bo my siebie wartościujemy przez opinię innych i to jest chyba w tym najtrudniejsze, żeby się wyzwolić z tego sposobu myślenia, z tego schematu.
No. Tak. Tak. Oczywiście, znaczy wiesz, to jest bardzo naturalne z tego względu, że my się najczęściej przyglądamy w oczach innych, patrząc na innych, mamy oczy z przodu, nie chodzimy z lusterkami przed sobą, też w jednym z odcinków o tym mówiłyśmy, więc my się na pewno będziemy sugerować tym, co mówią i w tym, co słyszymy od innych, jak najbardziej.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście taką dojrzałością jest ten moment zatrzymania się i popatrzenia, czego ja chcę, czego ja potrzebuję, co jest teraz mi potrzebne, żeby dobrze się czuć, żeby lekkość poczuć, żeby przestrzeń poczuć, żeby moje właśnie akumulatory się nie wyczerpały, życiowe akumulatory pod tytułem moja psychika, mój układ nerwowy, moje emocje, moje ciało, przede wszystkim moje ciało, które może mi sygnalizować, że ja już naprawdę, to najczęściej właśnie to ciało sygnalizuje, że ja już naprawdę mam dosyć, że ja już nie chcę, że ja chcę chwilę pauzy. I teraz jakie dajemy sobie przyzwolenie na tę pauzę, na ten moment zatrzymania się? Nie jest w tym nic złego, że mówię sobie dość, że mówię sobie chwila odpoczynku, że mówię sobie basta i że chcę pobyć na przykład w spokoju sama ze sobą albo z kimś, kto jest mi bliski, bądź spędzić czas zupełnie nic nie robiąc. Nic nie robiąc Absolutnie jestem warta. Nadal jestem warta.
I to pomaga, słuchajcie, bardzo mocno, żeby właśnie z tą nową energią potem ruszyć do zadań, które oczywiście mamy i o których nie zapominamy.
Tak, do kolejnych zadań.
I wszystkie osoby, jeżeli wczytalibyście się w biografię ludzi, którzy coś w życiu osiągnęli, to oni dają sobie prawo na to stop, na to zatrzymanie, bo dopiero wtedy, kiedy twój umysł odpocznie, no to ty masz szansę na to, że przyjdą do tej głowy jakieś fajne pomysły, że to kreatywne myślenie będzie działać jak należy, bo kiedy tylko pędzimy jak ten chomik w kołowrotku, no to właśnie możemy się szybko zmęczyć i szybko wypalić i chęć do działania nam po prostu minie i to też będzie naturalne, bo nie jesteśmy robotami, nie jesteśmy maszynami, nasz organizm ma swoją wytrzymałość.
Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie. Mhm. Pomyślałam sobie o baterii. Bateria też się wyczerpuje w telefonie, Duracell, <laughs> króliczki, tak, też mają swoje limity.
No właśnie, tak, te króliczki.
My też mamy swoje limity, tylko bardzo często o tym po prostu zapominamy.
Tak. Każdy.
I nie o to chodzi, żeby nic nie robić, to nic nierobienie było wiecznym nic nierobieniem, tylko chodzi o to, żeby dawać sobie pauzę na po prostu złapanie oddechu, na zatrzymanie się, żeby rzeczywiście zweryfikować, na ile ja odpoczywam. I ten odpoczynek może być bardzo różny. To może być odpoczynek zaplanowany tak jak teraz w urlopie, w wakacje. To może być odpoczynek zaplanowany w ciągu tygodnia. To może być tylko godzina dla siebie. To może być 15 minut jakościowe, 15 minut dla siebie.
Mhm.
To może być weekend, to może być jeden dzień, jeden wieczór. Jakkolwiek, jakkolwiek, ze świadomością, kiedy mówimy sobie stop. Teraz mam czas dla siebie. Dla układu nerwowego jest to błogosławieństwo. Dla układu nerwowego jest to moment, w którym ten układ nerwowy odpoczywa, nasz umysł odpoczywa od gonitwy, od natłoku, od bodźców, od zadań, od tego, tak, od tego, co, tak, to, które bardzo nas zajmują i jest tego bardzo, bardzo dużo.
Od tych codziennych spraw, tak? Które nas zajmują.
I warto sobie uświadomić, że w tym pędzącym świecie tego wszystkiego, co trudne, jest dużo i dlatego potrzebujemy choć chwilę zatrzymać się przy sobie, złapać rzeczywistość tu i teraz, złapać dystans, złapać uważność, popatrzeć na to, co mnie otacza i jak ja się z tym czuję.
Złapać dystans.
Jak ja się z tym czuję przede wszystkim. A najczęściej emocje i ciało nam podpowiadają, że to jest ten moment.
Że to jest ten moment. Nie ignorujcie tych sygnałów i dbajcie o siebie.
Mhm.
Można też złapać trochę słońca, bo lato temu sprzyja.
<laughs> Mamy w pełni.
Lato temu sprzyja, więc tego serdecznie Wam życzymy i nie mówimy żegnaj, lecz do widzenia i do usłyszenia.
Do widzenia, tak. Mhm.
Będziemy się z Wami słyszeć i widzieć w ostatni czwartek sierpnia, a tymczasem udajemy się na zasłużony odpoczynek.
Urlopy, wakacje, odpoczynek przy sobie, dla siebie, dla innych, dla bliskich.
Dokładnie tak. A zapewniamy, że dzięki temu pomysły na nasze nowe odcinki Niewinnych Rozmów będą jeszcze bardziej kreatywne, jeszcze bardziej wciągające i my z tą energią do Was będziemy wracać już po wakacjach.
Już po wakacjach i teraz jeszcze na koniec tylko powiem tyle, że dajemy przykład, że każdy ma prawo odpocząć.
Dajcie znać, gdzie Wy będziecie odpoczywać.
Koniecznie.
Pozdrawiamy, do usłyszenia i do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia.